Witajcie kochani. Dzisiaj będę sobie drapać zdrapeczki za pięć złotych. Zdaje mi się, że są to najnowsze zdrapki za pięć złotych. Moi drodzy, dzisiaj będę drapać podwójną grę, szalone zakupy, białe złoto, moje siedem siedem oraz premię. Zrobimy sobie taki mały przegląd najnowszych zdrapek. No i zobaczymy, czy któraś no, jest warta, żeby ją wydrapać dzisiaj. Chociaż na pewno komuś się uda główną wygraną przecież wygrać, nie? Jeśli jakąś zdrapkę ominęłam, to mi koniecznie napiszcie w komentarzu, jeżeli jest jeszcze jakaś nowsza niż te, które mam. Mam, kochani, w ogóle chęć rzucenia takiego sarkastycznego żartu, ale no nie wiem, co tutaj powiedzieć w tej sytuacji. No nie mam zielonego pojęcia. No może w czasie drapania coś wyjdzie. Bo wiecie, ja nie mogę brać na serio lotto.
W żadnym wypadku.
A, a komu to potrzebne?
A komu to potrzebne? Właśnie.
Ale w sumie ja drapę zdrapki głównie dla moich widzów. A że jest jakiś tam skutek uboczny, że czasem coś tam wydrapę, no to dobrze, no za coś trzeba te zdrapki drapać. Więc jeżeli nie pomijacie reklam, a je oglądacie, to wspomagacie mój kanał. Więc zachęcam do oglądania. Ale póki co przekonajmy się, czy będę dzisiaj wygrywem albo przegrywem. Kto będzie lepszy, ja czy lotto? Zapraszam serdecznie do oglądania. No to kochani, zabieramy się do drapania tych pięknych, kolorowych, a jakże zdradzieckich zdrapek. No nie wiem, kogo najpierw bym wzięła tutaj. Może, może tak o, po kolei. Pierwszą weźmiemy premię czerwoną, piękny czerwony kolor. Ale czy będzie piękna wygrana? No to się przekonamy. Mam nadzieję. A jakbym tak wygrała o sto pięćdziesiąt tysięcy złotych, chociaż nie wiem, czy nie ma już y, osoby, która wygrała tą y, kwotę. Y, szukamy y, symboli dwóch, tak? Pamiętam dobrze, dwa symbole y, muszą być takie same. No ale tu nic nie ma. Y, tutaj jest wisienka, wisienka na torcie <laughs> mogłaby być, serce, arbuz. Arbuz jest bardzo dobrym owocem na, y, wiecie, na, jak to się nazywa? Na, na słońce, jak są słoneczne dni. Y, no moi kochani, mm, też nie ma, bo tu widzę siódemkę, ale siódemka to chyba nic nie oznacza. Nie, w tej grze to nie. Y, worek z pieniędzmi.
<laughs> Tutaj nie ma nic. Nie ma, kochani, nic, żadnego symbolu powtarzającego się. Tutaj również. Chociaż wiecie, ja mam szczęście do tych koron, nie? W tych, w tej zdrapce premia. No może by coś się trafiło. Tutaj, e, lotto nie jest głupie, moi kochani. Nie jest głupie, nie da wygrać tak e, szybko nam. Więc dobra. To jest przegryw zdrapka. Ale tutaj mam wiosenną, e, wiosenną edycję moje siedem siedem. Zobaczmy w bonusie. No, pasuje do tej zdrapki, bo tutaj jest kwiat, ale my szukamy, e, no, gwiazdy, tak, gwiazda. Mhm, dobrze widzę. osiemnaście, zero sześć, mm, tu jest szesnaście, a tu czternaście. No i szukamy. zero cztery, nic. dwadzieścia, <laughs> nic. dwanaście, nic. dwadzieścia dwa, również nic. trzydzieści siedem, nie ma. zero dziewięć nie ma. siedemnaście nie ma. dwadzieścia siedem nie ma. jedenaście nie ma. I moi kochani, trzydzieści jeden również nie ma. No co się dzieje, kochani? Kolejna zdrapka pusta. To się dzieje chyba nie naprawdę. <laughs> Chociaż ja potrafię. Ja, ja potrafię, ja umiem przegrywać. Dobra. Wygrywające liczby tutaj zero siedem, szesnaście, siedemnaście i dziewiętnaście. No, zobaczmy. Zobaczmy, czy będzie wygrana, chociaż jedna. Uuu, starłam y, literki kontrolne. Eee, osiem. Koniec zabawy. dwadzieścia osiem. zero dziewięć. Znaczy jedną literkę. Mogę jeszcze być przegrywem. dziewiętnaście i to będzie piątka. Tak? S to jest chyba pięć złotych. zero trzy, osiemnaście, trzydzieści dwa, zero cztery, piętnaście i dwadzieścia pięć. No piątkę mam, kochani. Tu widzę. Same eski. No i y, jestem y, wygrywem. Chociaż pięć złotych wygrałam. No dobra, no. Może jeszcze mi się jakaś, nie wiem, stuwa albo tysiąc trafi. <laughs> A przepraszam, jeszcze tutaj mnożnik. Ale to będzie jeden, nie? No, jeden, piątka. Żeby nie było, ale S, S, S e, w białym złocie to pięć, pamiętam. <laughs> Ja tylko tyle wiem. Ojeju, czy to jest jakaś kwota? Uuu, pięć złotych wygrałam tutaj. Uuu, no, lotto szalejesz. No tutaj plik. No szkoda, że nie napisali kwoty. <laughs> pięć złotych wygrałam też na tej zdrapce. To jest tak, trzydzieści dwa. Y, tu osiemnaście mam. trzydzieści siedem. dwadzieścia dziewięć. O, za daleko wydrapałam. szesnaście. No niestety szesnaście nie mam. dwadzieścia sześć. siedemnaście. dwadzieścia siedem. trzydzieści. trzydzieści jeden. zero dziewięć. zero cztery. dwadzieścia dwa i trzydzieści dziewięć. Jakie literki kontrolne mamy? Bo tu już mamy zwrot. No to dobrze. No dobre to niż, niż nic, nie? Jej, <laughs> M, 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 trzy razy M. To chyba nie ma już nic, prawda? Niczego nie ominęłam. Dobra, zobaczymy kolejną zdrapeczkę. Ostatnią, tak? Uj, to już jest ostatnia, moi kochani, zdrapeczka, podwójna gra. I tu y, mam nadzieję, że y, będą kokosy, że mi się wszystko zwróci. Dzisiejszy draping, bo y, dzisiaj ile ja wygrałam? Tak sobie popatrzę, dziesięć złotych. No to, kochani, jestem z lotto jeden do jednego, bo mam dziesięć złotych wygrane i dziesięć w plecy, więc mm, wszystko w podwójnej grze jest po prostu e, <laughs> podwójna gra po prostu mi tutaj, wiecie, no. No pokażę, kto wygra, no. No to żeby nie było tak, wiecie, no y, źle, że ja nic nie, nie, nie ten. <laughs> Nie, nie poczarowałam. <laughs> To ja sobie poczaruję drapaczkiem make-upa nad tą zdrapeczką, bo to są magiczne takie fluidy i, i tego. I być może coś wygram tu, po, pokiziam ją z przodu i pokiziam ją z tyłu, żeby była taka zdrapeczka dopieszczona. No i zobaczmy, <laughs> bo w podwójnej grze to pięć złotych najwięcej wygrałam, ja ją chyba drapałam raz albo dwa. No i może, może coś będzie. <laughs> Mm, zapomniałam swojej formułki. Czary mary, niech się pojawią. Ja, co mi się dzieje? Czary mary, jak mi się pojawią tu dolary. Czary mary, jeżeli nie dolary, to niech mi się pojawią złotóweczki, moi kochani. Złotóweczki, zobaczymy, czy y, z lotto wygram, ale czuję, że chyba, chyba tak. Mhm. Zobaczymy, <laughs> że tylko na przeczuciach y, zostanie. Y, no dobra. Może będę wam czytać te liczby. <laughs> A jakoś dzisiaj odpływam. Dzisiaj odpływam, kochani. <laughs> Nie wiem, co się dzieje. Dobra, patrzymy. Tu jest, moi kochani, siedemnastka. No nie ma siedemnastki. Trzydzieści. Dwadzieścia siedem. Trzydzieści pięć. Trzydzieści cztery. Zero cztery. Dwanaście. Dwadzieścia cztery. Trzynaście i tu czary mary. I nie ma nic. Ej, myślałam, że coś tu będzie. Ale jeszcze jest, moi drodzy, druga strona. Jeszcze tutaj, no nie jest przesądzone, że nie ma nic. No to sprawdzamy. Świnki. Korona. <laughs> Korona knuru. <laughs> Tu. Tu też nie ma nic. Tu nie ma nic. I ostatnia szansa. Też nie ma nic, kochani, nie ma nic. Pustak. Lotto mnie znowu e, ograło. <laughs> Tak, kochani, o, wygrało lotto ze mną znowu. Dobra. No, tu już widzimy. Pustak jak nic. Trudno. No nic, lotto wygrało, wygrałeś e, po raz e, kolejny. No nie wiem, nie wiem co powiedzieć. Trzy zdrapeczki e, są. O, tu jest tak, o, właśnie kawałek stolika. Trzy wygrane zdrapeczki, dwie wygrane i to na kwotę dziesięć złotych, dziesięć do piętnastu. Gratuluję lotto.
W ogóle jakie ręce mam też brudne. Ciężka praca. Kochani, pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam na kolejne odcinki. Ym, no, gdzie mam nadzieję będę wygrywem. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia. Pa, pa!